Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Up on the housetop.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w księgarni Sonet Junior na placu Konstytucji 3 Maja w Radomiu. I z uprzejmości Państwa, którzy prowadzą tę księgarnię, przedstawię Wam kilka propozycji na prezenty świąteczne bądź na wprowadzenie dzieci w temat świąt. Na pierwszą polecajkę pójdzie książka dla najmłodszych i te książki będę odkrywać razem z Wami. Jest to książka Miś Pracuś, pomocnik Mikołaja. Pięknie wydana książka w twardej oprawie. Kartki też są takie twarde, więc dla małych dzieci w sam raz. A to, co jest najwspanialsze w tej książce, to ruchome elementy. Oczywiście wiadomo, jest to opowiastka dla malucha, któremu rodzic może poczytać i przy okazji dziecko będzie podziwiać piękne ilustracje, a swoimi paluszkami po prostu tutaj bawić się. Także jest to fajna taka propozycja, która też pomaga w takich manualnych rzeczach, bo widzicie tutaj miś, który <laughs> przez kominek wpadł, podrzuca prezenty dzieciom. I zobaczcie, tutaj jest takie kółeczko. Możemy podnieść i misia nie ma, tak? Miś jest na górze i jak przechodzi przez komin, no to znajduje się w kominku i już wtedy pędzi podłożyć prezent. Także taka ciekawa książeczka. Kolejną propozycję dla najmłodszych. Tutaj już widzicie, Misio Zbysio szuka świętego Mikołaja. Oczywiście wszystkie te książeczki mają historie, które mają dzieciom przedstawić postać świętego Mikołaja i taką zabawną, krótką opowieść przedstawić. I tutaj też mamy takie małe elementy. Zobaczcie. Tutaj za to możemy otworzyć, także maluch też może sobie przewracać kartki spokojnie. Też są tutaj takie grube te kartki, twarde, więc nic się nie stanie. I jak pociągnie dziecko za to, to pojawia się postać, zwierzątko, tutaj pingwinek, tutaj w iglo w wejściu też widzimy, prawda? No i Wszystkie takie elementy, tylko tu musimy zajrzeć dalej, co się tutaj dzieje, tak? A właśnie tutaj za prezentów niedźwiadek nam wychodzi i się chowa. <laughs> Dla dzieciaczka w sam raz. Myślę, że będą maluchy zadowolone. Rodzice, gdy będą czytać, dziecko będzie miało rączki zajęte, nie będzie przeszkadzało. Fantastyczna sprawa. Ta książeczka kosztuje 27,99, to jest cena okładkowa. Natomiast ta pierwsza 29,90. I kolejna książka dla takich maluszków, może nawet już troszkę starszych, w formie choinki, też twarde takie okładki, pięknie ilustrowana. Więc też tutaj są takie króciutkie wierszyki związane z zimą, ze świętami. I co jest w tym fajne? Dźwięk kolenda w takim przystępnym dźwięku, nie za głośno, nie za cicho i możemy to wyłączyć w każdej chwili. Widzicie, tutaj jest taki krążek i tym regulujemy, czy włączyć, czy wyłączyć. Równie dobrze możemy taką choineczkę rozstawić i postawić gdzieś na stoliku. Książka kosztuje 29,99. Już dla troszeczkę starszych dzieci książka też z dźwiękiem, Przygoda Świętego Mikołaja. I tutaj Mikołaj znajduje się w krainie elfów i nimf. I tam jest jakaś przygoda, chyba Mikołaj musi pomóc tym elfom, chyba mi się coś wydaje. Aczkolwiek nie wiem. Tak samo odkrywam te książki, jak i wy. I tu właśnie tak, twarda oprawa. Kartki już są takie tradycyjne. Piękny kredowy papier. Zaraz Wam pokażę, jakie są ilustracje. Taki baśniowy, elfowy świat. I dźwięki. Włączymy jeden. O, odgłosy przyrody. Zobaczymy coś innego. Magia. Dzieje się. Tak. I tutaj książeczka kosztuje 39,99 i to jest właśnie już powyżej trzeciego roku życia. Myślę, że bardzo... O, myślę, że właśnie tym starszym maluchom się spodoba i będą odkrywały dźwięki przyrody oraz ten bajeczny świat.
Kolejna propozycja to jest gwiazdkowe pomysły i projekty krok po kroku. To już wiadomo dla starszych dzieci, ewentualnie na wspólne spędzenie czasu z rodzicem, gdzie tutaj już rodzice będą młodszym dzieciom dużym takim wsparciem, ale dla starszych dzieci jest to do samodzielnego wykonania. Są tutaj różne pomysły na zrobienie na przykład choinki. Choinka z nitki. Jest wszystko, zobaczcie, krok po kroku pokazane, opisane. Może Wam tutaj tak bliżej pokażę. Także dziecko samodzielnie może to wykonać, a maluch przy pomocy rodzica oczywiście. Zobaczcie, ozdoby, plastry pomarańcza na choinkę, no, wszelkie ozdoby właśnie takie świąteczne, z masy solnej, właśnie robiąc dłoń możemy zrobić Mikołaja. Tak, tutaj jest odcisku dłoni, coś z filcu, właśnie renifery. Także jest tutaj mnóstwo pomysłów, które możecie wykonać z dziećmi, czy nawet sami, gdy interesujecie się takimi ręcznymi robótkami, sami chcecie coś wykonać ciekawego. Tutaj spójrzcie, lampion. Czyż nie jest wspaniała? Książka kosztuje 28 zł. Okładka jest integrowana. Fajny pomysł na prezent dla małego majsterkowicza, bądź właśnie na ten czas oczekiwań na święta. Bardzo fajny pomysł, żeby wspólnie do tych świąt się przygotować. I tutaj mam jeszcze niezbędnik świąteczny. Bardzo ładnie wydana książka. Anna Paszkiewicz jest autorką. I mamy tutaj opowiadania. I to już jest dla starszych dzieci, takich starszych przedszkolaków i początek szkoły podstawowej. Oczywiście <laughs> ktoś starszy, jeśli lubi takie książki, takie opowieści, jak najbardziej. I tutaj mamy przeplatane opowieści z różnymi też drobnymi rzeczami do zrobienia. Zobaczcie, mamy tekst, duże litery, obrazki, ale mamy również, zaraz Wam tutaj pokażę, bo mi wpadło w oko, tylko znajdę, pierniczki. I jest przepis, jak zrobić chyba pierniczki, bo tutaj gdzieś coś widziałam. Zaczekajcie. Oczywiście, słuchajcie, przepis i fantastyczna choinka z pierniczków, z ciasteczek, polana lukrem. No coś fantastycznego. Wymarzony prezent, ale też i oczekiwanie na święta i wprowadzenie w ten temat świąteczny dla dzieci, które dopiero go odkrywają. Jest też kalendarz adwentowy.
Także dzieci, korzystając z tego kalendarza, będą przybliżać się do świąt. Zobaczcie, jeszcze Wam pokażę wklejkę, jaka piękna. To jest chyba wioska Mikołaja, tak? Miasteczko Mikołaja. Tutaj też mamy 34,99. Kolejna propozycja to wyjątkowy prezent Świętego Mikołaja. I tutaj będziemy poznawać chyba świat Świętego Mikołaja, bo poznamy małą bohaterkę Zuzię, do której w okno ktoś zapukał w Wigilię. I to właśnie był Święty Mikołaj i zabrał Zuzię na wyprawę. I zobaczcie, to jest w ogóle książka, która przypomniała mi moje dziecięce czasy. Przede wszystkim, zobaczcie, jaka kolorowa i piękna. Ale dlaczego mnie wprowadziła w moje dziecięce czasy i dlaczego mi je przypomniała, to za chwileczkę. Twarda oprawa. To jest dla takich przedszkolaków, więc kartki też nie są delikatne, tylko są takie troszeczkę jak tekturka twardsze. A dlatego mnie wprowadziła w ten mój świat dziecięcy i mi przypomniała, bo ma takie ruchome elementy. Zobaczcie, mamy drzwi, a tutaj elf w środku z prezentami. I oczywiście mamy tekst do poczytania, żeby umilić czas, poznać historię Zuzi. Zobaczcie. Jedzie pociąg i wyjeżdża z prezentami, z elfami. I następnie cała książeczka właśnie jest złożona z takich elementów, kolorowych obrazków, tekstu. A pokażę Wam coś jeszcze. Zobaczcie. Na koniec dziecko dostaje taką niespodziankę. Taki obrazek 3D. Myślę, że osoby, które mają już troszkę więcej lat niż naście, pamiętają, jak kiedyś były takie książki, gdzie pociągało się na przykład wilka za ogon, który chciał wejść do domu babci. Sama miałam takie książki. Fantastyczne. Także ta historia, wyjątkowy prezent Świętego Mikołaja w cenie okładkowej 39,99. Wydawnictwo Wilga, Niezbędnik świąteczny też jest z wydawnictwa Wilga. Gwiazdkowe pomysły i projekty krok po kroku również wydawnictwo Wilga. I książeczka dźwiękowa, gdzie Mikołaj trafia do krainy elfów, również jest z wydawnictwa Wilga. O, i te najmniejsze książeczki dla najmniejszych maluchów, oprócz tej choinki, też są właśnie z wydawnictwa Wilga. Także widzicie, wydawnictwo Wilga dba o nasze pociechy. Natomiast choinka jest Trudno jest mi odczytać AWM, takie wydawnictwo. Przejdziemy dalej. Jeszcze mam dla Was tutaj dwie propozycje. Pomocnik Świętego Mikołaja. Jak myślicie, co się tu może wydarzyć? <laughs> Sama jestem ciekawa. Wiem tylko tyle, że mały elf szuka nowej rodziny i trafia pod drzwi domu Świętego Mikołaja. I taki wystraszony już chce uciec, ale ktoś go zobaczył. Zobaczyły go inne elfy i już nie miał wyjścia. Musiał zostać, a bał się, bo słyszał, że Mikołaj to jest jakaś straszna osoba, która zmusza i wykorzystuje elfy do pracy. <laughs> Oczywiście mały elf na pewno się przekona, jaka jest prawda. Ale o tym to już dzieci będą musiały przeczytać same, bądź wy, rodzice, opiekunowie, przeczytacie im tę opowieść. Zobaczcie, jak pięknie kolorowana jest książka, jakie ilustracje ciepłe, mnóstwo kolorów, piękna kreska. No coś wspaniałego. Papier kredowy i wcale nie jest ciężka ta książka. Widzicie? <laughs> Sama bym chciała taką dostać. I to też jest wydawnictwo Wilga. Cena okładkowa 34,99. Także wiecie, jak szukacie jakiegoś pomysłu, a jesteście w Radomiu bądź blisko Radomia, szybciutko do księgarni Sonet Junior na placu Konstytucji 3 Maja, niedaleko Kościoła Garnizonowego, i tutaj znajdziecie mnóstwo propozycji w dobrych cenach, bo jest mnóstwo książek, które mają dużo promocji również. I na koniec zostawiam smaczek dla wielbicieli dzieci z Bullerbyn, bo mamy Boże Narodzenie w Bullerbyn. Tak, to Bullerbyn, wydawnictwo Zakamarki. I tutaj książka opowiada właśnie o tym, jak dzieci przygotowują się wraz z rodzicami do świąt, jak zabezpieczają choinkę dla każdej ze zagród, jak pieką ciasteczka i mnóstwo, mnóstwo innych historii. Zobaczcie, ilustracje zupełnie inne jak w poprzednich książkach, prawda? Ale też bardzo piękne. Piękna śnieżna zima, oj. Przydałaby nam się w tym roku, prawda? Tak długo czekamy. Tutaj widzimy, jak dzieciaczki pomagają, sprzątają. Tutaj też O. Oczywiście nie będę Wam wszystkiego pokazywała, żeby nie zabrać Wam tej radości zapoznania się z książką, z historią, z obrazkami. Książeczka w cenie okładkowej 29,90. I na dzisiaj to już tyle polecajek. Myślę, że coś Wam z tego się spodoba i będziecie mogli coś wybrać. A ja serdecznie Was zapraszam do księgarni Sonet Junior w Radomiu na placu Konstytucji 3 Maja. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Nie dajcie się wiatrom, mrozom. Ciepła herbatka, książka, kocyk, skarpetki i czytamy. Przygotowujemy się do świąt. Pa!
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down.